Cześć wszystkim, z tej strony Recezio i na wstępie mówię, że ten materiał nie jest sponsorowany. Zrecenzujemy sobie Prèsident Twaróg Delikatny z rzodkiewką, czyli z polskiego mleka. Sprawdźmy, jak to wygląda. Na pierwszy rzut oka widzimy front. Sprawdźmy sobie jeszcze, jaki to ma skład. Twaróg, rzodkiewki trzy i osiem procent, rzodkiewki kandyzowane, rzodkiewki zero i pół, cukier, barwnik, karmin, sól, aromat, pieprz zielony, czyli w proszku. Dobrze, sprawdźmy sobie, odpakujmy może tutaj to pudełeczko i zobaczmy, jak wygląda to na pierwszy rzut oka. Jeszcze chwila, no i widzimy, mamy twarożek. Wygląda taki, no, dosyć puchowy jest. Sprawdźmy sobie, biorę nóż, no i będę rozsmarowywał na kanapce. Oczywiście nie używam masła. Jeszcze chwila. I zaraz rozpocznę degustację. Sprawdzę, czy to warto w zasadzie ten produkt kupować. Zobaczmy. Muszę powiedzieć, że smakuje dosyć dobrze. Nie jest jakiś kwaśny. Taki, no, można było powiedzieć, aksamitny. Ma smak taki lekki. Zresztą twarożek jak najbardziej polecam. Minus jest taki, że ten serek ma sto pięćdziesiąt gramów. Przydałoby się więcej, nie aż tak mało. Ale na śniadanie będzie idealne lub na kolację. Więc polecam. A wy dajcie znać, co myślicie o takim serku. Albo napiszcie w komentarzu, co wy spożywacie na śniadanie lub kolację. Zostawcie kciuka do góry, zasubskrybujcie kanał po więcej, a ja tymczasem uciekam. Trzymajcie się, cześć!